Witam wszystkich. Dzisiaj opowiem Wam o monecie jednozłotowej z 1929 roku. Moneta została wybita w niklu na krążku o średnicy 25 mm o masie 7 gramów. Została wprowadzona do obiegu 6 marca 1929 roku, a wycofana z obiegu dekretem PKWN, czyli Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego, dnia 24 sierpnia 1944 roku. Moneta znajdowała się w obiegu zarówno w II Rzeczpospolitej, jak i Generalnym Gubernatorstwie. Jak widzimy na tej stronie znajduje się jedynka, pod nią napis złoty, a całość jest otoczona ozdobnym ornamentem. Przejdźmy teraz do drugiej strony monety. W centralnym punkcie umieszczono orła w koronie, poniżej rok 1929, dookoła napis Rzeczpospolita Polska. Moneta ma już swoje lata, a więc mogłoby się wydawać, że jest coś warta. Jednak jej nakład to 32 miliony. Moja moneta w obecnym stanie mogłaby kosztować jakieś 4 zł. Jeżeli ktoś by posiadał monetę w stanie menniczym, to katalog podaje kwotę 1500 zł, a więc ogromną sumę. W tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia.